Moi drodzy, zgodnie z tym, co przewidziałem, na co czekałem, jest zawiadomienie do prokuratury na mieszkanie, w sprawie mieszkania Karola Nawrockiego w Gdańsku. A władze, a zdecydowały się na to właśnie władze miasta Gdańsk. Poinformowano w tej sprawie prokuratury. Podczas piątkowej konferencji rzecznik prezydenta Gdańska Daniel Stenzel poinformował o zawiadomieniu do prokuratury o możliwości popełnienia przestępstwa przez Karola Nawrockiego. Chodzi dokładnie o trzy sprawy, które w ocenie władz miasta budzą wątpliwości. Poświadczenie nieprawdy w aktach notarialnych, działanie na szkodę pana Jerzego Rzet oraz działanie na szkodę gminy miasta Gdańsk. Szkoda, że przez ostatnią dekadę nikt się tutaj nie dopatrzył problemu. Wszystko było dobrze, wszystko było legalnie, tylko akurat tak całkowicie oczywiście przez przypadek teraz w trakcie kampanii prezydenckiej, tuż przed pierwszą turą wyborów, w najbardziej gorącym okresie, mamy problem i mamy zawiadomienia do prokuratury. Moi drodzy, to jest tak wszystko grubymi nićmi szyte, żeby obrzydzić obywatelom, Polakom Karola Nawrockiego, że to się w głowie nie mieści. Niech każdy obserwuje, jak wygląda polska polityka, jak wygląda przekaz, jak wygląda szycie tej sprawy i wyciąga swoje własne wnioski. Jak ktoś nie chce wierzyć tutaj w uczciwość Karola Nawrockiego i że do tej pory tutaj wszystko było dobrze i przecież nawet służby sprawdzały to mieszkanie Karola Nawrockiego i transakcje i dawały mu poświadczenia bezpieczeństwa, niech nie wierzy, jego sprawa, ale apeluję o zdrowy rozsądek w tej sprawie, bo jeżeli coś wyskakuje teraz, to ja was zapewniam, że to później, później już po wyborach prezydenckich, czy Karol Nawrocki wygra, czy przegra, jak znam życie, nie będzie to miało swojej kontynuacji, albo to wszystko będzie umarzane, bo już w polskiej polityce było tak wiele razy. Ale chodzi o to, żeby tu i teraz wywoływać negatywne efekty. A A jak to się uda, to będzie po prostu prezydentem Rafał Trzaskowski. I tyle. I będziemy mieli takiego prezydenta. Do zobaczenia.